Siemano, witajcie kocury, z tej strony Kondi, witam was w kolejnym odcinku serii z Farminga 25 na moim kanale. Dzisiaj czeka na nas akcja z wykopkami ziemniaków, więc zabieramy się już do tej pracy. Ale przed tym jeszcze chciałbym wam przypomnieć, że jest to już 147 odcinek, a w poprzednim materiale pokazywałem wam koszenie topoli energetycznej, więc jeśli ktoś nie obejrzał tego poprzedniego odcinka, to serdecznie was tam odsyłam, a ja już, moi drodzy, lecę tutaj z tą całą pracą. Przejdźmy sobie tutaj do sklepu, gdyż musimy wypożyczyć sobie taki specjalny kombajn właśnie do kopania tych ziemniaków. No i będzie to taki mega drogi kombajn, jeden chyba z najdroższych w tym całym farmingu. Już wam pokazuję, jak on wygląda. Tutaj jest w kategorii kombajny do ziemniaków. No i to jest właśnie ten z firmy Grimme. Ale jeszcze przed tym muszę wam przypomnieć, moi drodzy, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz suba, bo jest to mega ważne. No i teraz możemy już się tutaj zabierać za ten cały taki główny temat odcinka. No i jeszcze ogólnie chciałem wam powiedzieć, że już wam raz pokazywałem w tej serii wykopki ziemniaków, tylko wówczas używałem tego kombajnu z firmy Evo, znaczy z firmy Grimme, ale model to jest Evo 290. No i to się, moi drodzy, trochę różni, gdyż tutaj jednak jest to trochę inny kombajn, no i jestem bardzo ciekawy, jak on tutaj będzie się sprawował. No i jeszcze muszę wam powiedzieć to, co wam mówiłem wtedy, w tamtym odcinku, że nie musimy usuwać łęcin. Tak naprawdę te łęciny są usuwane przez te nasze kombajny. Tutaj chyba mamy usuwacz łęcin, to chyba jest usuwacz łęcin, no ale to w ogóle się w to nie zalicza. Dobra, marka Q, niech to będą, moi drodzy, jakieś Micheliny, bo tu i tak nie możemy sobie później konfiguracji zmieniać, więc wypożyczymy sobie właśnie ten kombajn. No i zobaczmy, jaki on jest duży. Co tu, moi drodzy, się stało, że taka muzyczka się włączyła? Nie wiem, czy wy to słyszeliście. Jeśli tak, to przepraszam. To chyba ze streama w ogóle jest. Nie wiem, czemu to mi się... Czemu ten dźwięk był słyszalny? To jest w ogóle dziwne, bo już streama wyłączyłem, ale okej. No i tak, jest to maszyna, tak jak już wam powiedziałem, mega duża. No i tutaj ten header, ten, który jest już tutaj podłączony automatycznie do tego kombajnu, no jest też bardzo duży. Cała ogólnie maszyna jest taka monumentalna. No i tak naprawdę będziemy musieli trochę sobie tutaj pogadać o niej. No i później będziemy mogli ją wykorzystać właśnie do tych wykopek ziemniaków. Więc lecimy sobie już tam, moi drodzy, na te moje pole. No i tak ten cały kombajn wygląda w środeczku. I jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że ja te wykopki ziemniaków i ogólnie te całe sadzenie tych ziemniaków zrobiłem dlatego, bo już niedługo będę chciał wam pokazać całą fabrykę chipsów, czy tam lejsów, no więc, czy tam ciperków, jak to niektórzy mówią, bo po prostu jestem ciekawy, jak ta fabryka będzie się sprawowała i czy będzie tutaj no, dochodowa. Jeszcze muszę Wam powiedzieć, ale to może powiem podczas tutaj dalszej pracy, bo to jest temat związany z farmingiem. A teraz, moi drodzy, weźmy sobie, zróbmy tak, że zapiszemy sobie gierkę, bo to jest bardzo ważne i nie możemy o tym zapomnieć. No i tak, kliknijmy sobie X. Czy coś tutaj możemy rozłożyć? Tak, rozkładamy sobie ten nasz cały kombajn. Okej, no powiem Wam, że tutaj naprawdę nieźle się rozkłada. I tutaj nawet mamy zbiornik, co nie? Więc nie będziemy musieli od razu jeździć obok tego kombajnu, więc to też jest spoczko. No i tak, opuść. B. No i czy to już będzie działało? Chyba wydaje mi się, że tak. Czy mam rację, moi drodzy? Czy to działa od razu? No i widzimy, że działa to i to bardzo dobrze. No i moi drodzy, tak, wracając do tematu tego dźwięku, jakby, ja nie wiem, czy wy słyszeliście ten dźwięk, tutaj jest ten takie ding ding dang, coś w tym stylu, albo taki trochę krótszy. To jest dźwięk z Twitcha. Ja nie wiem w ogóle, skąd on się wziął, moi drodzy. On się chyba pojawia za każdym razem, kiedy ktoś wyśle jakąś wiadomość. Więc jeśli byście mogli mi dać znać w komentarzach, jak usunąć taką wiadomość, bo czasami mnie to po prostu wkurza, że sobie coś tam streamuję, czy tam po prostu gram, czy odcinek nagrywam, jeszcze bardziej jak odcinek nagrywam i w jakimś takim ważnym momencie mi się ta muzyczka pojawi, czy ten dźwięk, no to trochę jest to wkurzające, więc mam nadzieję, że wy wiecie, jak to usunąć, bo to mi nie jest w ogóle potrzebne. No i będę bardzo wdzięczny, jeśli ktoś tutaj poradzi. Jeszcze chcę wam powiedzieć, że odwołując się do tego, jak tutaj w środku wygląda ten kombajn, to, że tutaj mamy ten fajny monitorek, tu mamy jeszcze te trzy monitorki. Jestem ciekawy, jakby to wyglądało w realnym życiu z takim prawdziwym kombajnem i czy to też tak wygląda wszystko pięknie, ładnie. I czy te wszystkie rzeczy są takie mega ważne, że bez nich by nie udało się ogarnąć tych całych wykopek. I teraz tak, bo powiedziałem wam, że chciałem się odnieść do tematu Giant Software, więc już teraz o tym mówię, bo Giant Software dodało nam trzy nowe modyfikacje. Tak naprawdę jest to jedna modyfikacja, to jest taki cały pack, jest to Claas Xerion, do którego możemy sobie podłączyć jakiś tam beczkowóz, czy po prostu jakąś naczepę z beczką i tam jeszcze możemy sobie podczepić pod to, oprócz tej naczepy z beczką, możemy sobie również podczepić taki zbiornik. No i tak naprawdę to wszystko jest, moi drodzy, zrobione po to, żeby to był taki wóz asenizacyjny, czyli po prostu do tego, żeby można było jakąś tam gnojówkę wywozić, więc to jest ciekawy temat. Druga rzecz, no to jest rębak. Rębak wam pokazywałem niedługo. Jest to rębak, który nam się pojawił już w poprzednim farmingu i ten rębak w poprzednim farmingu był normalny, a nie jako modyfikacja. No i trzecia rzecz to jest taki malutki ciągnik, czy tam po prostu taki traktorek, który będzie nam mógł pomagać w pracy gdzieś tam w sadzie winogrona, czy po prostu gdzieś tam w gaju oliwnym. Więc to chciałem wam powiedzieć, bo może jest ktoś ciekawy właśnie, czy ta ostatnia modyfikacja, te trzy ostatnie modyfikacje od Giant Software coś dały. Tak naprawdę nie dały nic. Są one, no może ten Claas Xerion z tym wozem asenizacyjnym, z tym całym zbiornikiem. Czemu tak to wolno spada, widzicie to? To wygląda, jakby w slow-mo leciało. W ogóle zobaczmy sobie, jak wygląda ten cały kombajn i jak ta mechanika tutaj w nim wygląda. Tutaj te całe nasze odpadki, te resztki lądują tutaj, czyli te jakieś łodygi pewnie, albo te łęciny, no właśnie, to mogą być te łęciny. A tutaj te nasze ziemniaki się kumulują i one są przechwytywane i one idą tutaj do góry i tak to właśnie działa. Ten zbiornik jest tutaj dosyć duży, bo on chyba się pomieści aż 20 tysięcy litrów, więc możemy trochę przejechać na tym polu i nadal będzie ten zbiornik nienapełniony. No i później po prostu, jak już wiemy, że jest napełniony, to sobie podjeżdżamy później z jakąś przyczepą czy z czymś, no i później sobie to wszystko ładujemy. Ale najważniejsze jest to, że możemy sobie po prostu wypożyczyć pracownika, no i możemy sobie później po prostu podjechać z naszą przyczepą, no i mieć wszystko tak naprawdę w pompie, bo pracownik będzie tutaj to ogarniał, a my będziemy tylko przyjeżdżać sobie z jakąś przyczepą, będziemy to wszystko wyładowywać, a tutaj pracownik będzie robił tę główną pracę. Ten zbiornik też nie jest jakiś mały, więc też fajnie to będzie tutaj trochę dłużej trwało dla pracownika, bo dla nas nie, bo tak byśmy musieli się sami męczyć, ale tutaj jednak wszystko to współgra. Więc no tak to właśnie wygląda, moi drodzy. Ogólnie wpadajcie na streamy, tak jak wam powiedziałem, że ten dziwny dźwięk pojawił się z OBS-a, tak mi się przynajmniej wydaje, no bo ja Twitcha mam wyłączonego, wszystko mam tutaj wyłączone, no i nie wiem skąd ten dźwięk się wziął. Tylko na streamach mi się pojawiał te takie ding, no i muszę sobie to obczaić, bo nie chcę, żeby to było, bo zaiste no to przeszkadza, a jednak wolę, żeby te moje odcinki były takie bardziej krystaliczne. Chyba mnie rozumiecie, moi drodzy. No, więc no tutaj trochę jestem wkurzony, no bo pierwszy raz z czymś takim się spotykam, że na odcinku takie coś mi się dzieje. No, więc lipa jest. I jeszcze chcę wam powiedzieć, że jest ogólnie godzina pierwsza, no w pół do pierwszej w nocy, więc mogę wyglądać na trochę zmęczonego, więc trochę, no po prostu przepraszam was za to, że o takiej późnej porze nagrywam ten odcinek, ale muszę tak zrobić, bo później, moi drodzy, ja następnego dnia na przykład mam ciężko, czekajcie, bo tutaj jeden już mój pracownik miał, a, te wiórki, no okej, dobra.
No ale wracając do tematu, chodzi mi o to po prostu, moi drodzy, weźmy sobie tę małą przyczepę. Tak jak wam powiedziałem, chodziło mi o to, że jestem trochę zmęczony, jutro może być jeszcze gorzej z nagraniem tego odcinka, więc po prostu dzisiaj nagrywam to w takim stanie, jakim jestem, ale próbując przy tym jakąś tam największą powagę utrzymywać i żeby to wyglądało w miarę realistycznie. Chyba mnie rozumiecie, moi drodzy, co nie? Więc jeśli według was ten odcinek dzisiejszy jest fajny, to napiszcie w komentarzu: Kondi, jesteś git. <clears throat> I oprócz tego dajcie znać, co robiliście, co mieliście wczoraj na obiad albo dzisiaj. <clears throat> No. Tutaj jedzie mój pracownik z tą sieczką, z rębkami z topoli energetycznej, bo tam jeszcze w ogóle nie skończyłem tego robić, to jest hicior też, że tak długo to trwa. A my, moi drodzy, w międzyczasie wypożyczymy sobie tutaj pracownika, bo trochę miejsca przybyło, trochę tych ziemniaków wziąłem, więc możemy sobie na to pozwolić. No a tak naprawdę możemy sobie jeszcze sprawdzić, jak tu wygląda sytuacja z ziemniakami, załóżmy w sklepie. No ich cena nie jest jakaś wygórowana, nie jest jakaś mega duża. Też zależy, czy to jest 1000 litrów te się dostaje za, czy za właśnie 405 euro możemy dostać 1000 litrów, chyba tak, co nie? No ale tak naprawdę ja będę chciał sprawdzić sobie tutaj, jak wygląda sytuacja z tymi, już wam mówię z czym, z chipsy ziemniaczane. O, taką właśnie produkcję chciałem sobie założyć, więc być może, moi drodzy, niedługo to się pojawi na kanale. O, jest przetwórnia ziemniaków, to jest właśnie to. Jeszcze przy okazji chcę wam pokazać, moi drodzy, że niedługo sobie prawdopodobnie kupię biogazownię, ale taką mniejszą, więc no możecie oczekiwać jakichś nowych rzeczy. Wydaje mi się, że ta biogazownia najlepsze miejsce będzie miała w tym miejscu. <laughs> Najlepsze miejsce w tym miejscu. Najlepiej dla niej będzie właśnie tutaj, gdyż no te pole tutaj z ryżem będę niedługo sobie po prostu zbierał ten cały ryż. No i tutaj to miejsce mi zostanie, więc będzie to takie idealne pod to. Dobra, tutaj pracownik cały czas robił tamto, a my, moi drodzy, w międzyczasie weźmy sobie te zrębki z topoli energetycznej i wywalmy tam. One się sprzedadzą, będziemy mieli trochę pieniędzy dodatkowych, więc naprawdę bardzo spoko. Bo widzicie, co tutaj ten pracownik wyrabia. On jest chyba jakiś dziwny, bo widzicie, co on robi. Tutaj możemy sobie na drabinkę ogólnie wejść. Wejdziemy tak czy nie? Szkoda, że nie ma opcji właśnie wchodzenia po drabince. Mogliby wymyślić takie coś w jakimś następnym farmingu być może. Czyli w farmingu 2000, farmingu 28. W ogóle kumacie to, jak to brzmi, farming 28. What the fuck. Mam nadzieję, że teraz wypuszczą farminga po 2 latach, czyli będzie to 27, no ale wiecie, moi drodzy, to są po prostu zwykłe jakieś tam marzenia, bo szczerze wam powiem, że ja wolę Kiedy te farmingi częściej wychodzą. Co się stało? Czemu on tutaj to nie zrobił? No, wracając do tematu. Ja wolę, kiedy te farmingi częściej wychodzą. No i później po prostu jest nowy content grany. Też ja mogę się zachwycić tym całym farmingiem, a nie, że cały czas, moi drodzy, robimy jedno i to samo. No i później jest to trochę takie, że po prostu to zrobić i tyle. No nie jest to nic takiego bardzo ciekawego, a jednak farming jest to gra, gdzie tego czasu spędza się dużo, no i to wszystko powinno przyjemnie wyglądać. Dobrze, moi drodzy, więc w tym odcineczku to już by było na tyle. Ja mam nadzieję, że wam się spodobało. Tutaj wam pokazałem te wykopki, jak one wyglądają. Usuwania łęcin nie mogę wam niestety pokazać. Pokazywałem wam już w przypadku buraków cukrowych. Wówczas mogłem sobie te łęciny usuwać, a w tym przypadku niestety nie mogę, więc to jest tylko taka informacja do was, że nie musicie się przejmować usuwaniem łęcin, gdyż może to dla was zrobić po prostu wasz kombajn automatycznie, więc no tak to właśnie wygląda w tym farmingu. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, moi drodzy, życzę wam miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności o której oglądacie ten odcinek. Widzimy się już w kolejnych materiałach, więc trzymajcie się i na razie. No to nara, nara, elo.